Moje drogie panie, nasza koszula Olia. Piękny ten turkus jest, ale ładny ten kolor. Ja tak w ogóle bez stylizacji. Zobaczcie, założyłam najbardziej proste jak się tylko da, czyli tak włożyłam do spodni i koniec. Żadnego paska, żadnych dodatków, nic, nic, nic. I zobaczcie, jak pięknie wygląda. To dopiero jak ją jeszcze podstylizujemy, to już w ogóle <laughs> sto dwadzieścia cztery cycuszek, pięćdziesiąt dziewczyny rękaw, tutaj siedemdziesiąt długość. Bawełenka, mięciutka, przyjemna. Dużo naszych ulubionych fajfroczków. <laughs> Uwielbiamy to dziewczyny. Cena sto pięć złotych. Koszula Olia ma taki kod. X, patrzcie, oczy nie widzą. X trzydzieści jeden sześćdziesiąt dziewięć turkus. No dziewczyno, musisz to mieć. Piękny kolor. To jest nasz kolor oceanu. Turkus jest opisany. X trzydzieści jeden sześćdziesiąt dziewięć turkus. Czarna. Patrzcie, jakie kolory są piękne. Piękne są kolory. Fango. Fango leci do Was, więc chyba Wam się podoba, dziewczyny. Energia wszechświata zadziałała. Fango. <laughs> Piękna kawa. Jutro Wam podstylizuję kawę. Biała jedzie ze mną do domu. Bordo też jedzie ze mną. No i oczywiście turkus. Tyle macie kolorów. Fango, kawa, biała, bordo, turkus, czarna. Czego chcieć więcej? Kobitki, możecie mieć brzuszek, możecie mieć bioderko, nic nie widać. Wszystko się schowa i wyglądacie pięknie, z klasą i bez, tu bez żadnej stylizacji. Po prostu zakładasz i idziesz. I cześć. I tyle. <laughs>